U, tak, uchowało nam się Swedish Spa, to jest scrub do twarzy.
Którego z-, ja zdradziłam go z, ze skrabem e, diamentowym.
Tak, ja jeszcze przy tym zostanę, bo, bo muszę go skończyć. On jest taki zielony i znowu ma bardzo drobno zmielone e, te takie drobinki złuszczające. I bardzo fajne są scruby, dlatego że one od peelingów różnią się konsystencją. Peelingi są bardziej wodniste, a te po prostu mają stricte już taki proszek z, zmielony. Yy, gdzieś tam moja druga połówka mówi, że to taki piasek, że on sobie na, na piasek nakłada na, na twarz.
Mhm. Faceci tego nie, nie rozumieją.
Bardzo fajnie złuszcza, ale przy tym taki zapach jest, ja bym określiła, jak ja go wącham, to to mi się kojarzy z morzem, taki morski.
Bo on ma algi.
No właśnie. I te, to, tak, tak, i te, i te algi, algi znowu to są, to, to jest to taki, e, takie stworzonko, które bardzo długo przy sobie akumuluje wodę.
Te produkty mają algi. Mhm. I dużo nawilża.
I my ten proszek z alg w Oriflame używamy do większości kosmetyków, bo tu chodzi właśnie o nawilżenie.
Oczywiście Swedish Spa, więc ma ten kompleks Hydrocar Plus, to jest i są też te algi, więc już sam peeling nas nawilża.
Hydrocare Plus. Mhm.
Już mamy ten pierwszy krok nawilżenia przy peelingu, a nie dopiero przy maseczce.
Tak. I to jest takie bardzo delikatne złuszczanie. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, jakieś krostki czy coś się pojawia, to, to naprawdę to mu nic nie, nie podrażni go, nie uszkodzi. I naprawdę takie oczyszczanie jest natychmiastowe, ale takie łagodne. To nie jest takie agresywne złuszczanie.
Mhm. Bardzo fajne.
Super.
Mhm. Mhm. No, ja mam dziś problem między jednym a drugim peelingiem. Teraz jestem nowa fascynacja diamentowa. Yy, widzę baza jakaś jeszcze, a to już tutaj ty specjalista, a ja takich rzeczy nie używam.
Y, to jest, e, to jest um, baza, którą odkryłam niedawno z, ze Studio Artist, taka biała, i to jest baza wygładzająca. I ja jestem nią zachwycona, bo ona naprawdę daje natychmiast... Ja nie wiedziałam, że kosmetyk może tak robić, ale y, jak się go nałoży, to on jest absolutnie natychmiast wygładza ci tą buzię. Ja w to nie wierzyłam. Nie wierzyłam, że w ogóle może być taki kosmetyk.
No co ty?
To po prostu tak, jakby on ci taką silikonową powłokę robił na buzi i po prostu ona była mega gładka, taka... Ja mówię, że te pory, to wszystko to tak jakby to, nie wiem, została ta powierzchnia wyrównana.
Naprawdę.
Musisz tego spróbować.
To, to jest taki jak taki, taki byś sobie takiego gipsu nałożyła.
Jakbyś sobie właśnie takiego gipsu, tak, nałożyła, tak, taki, taką sili-, raczej, raczej taką silikonową nakładkę na twarz.
Bo to jest silikonowa baza.
Tak, tak, tak.
Mhm. Bo z Giordani Gold ona nie jest silikonowa.
Nie, z Giordani Gold to w ogóle jest baza też rozświetlająca, czyli ona ma inne działanie, a to ma wygładzić, czyli wszystkie te nierówności, coś tam da się te pory rozszerzone.
Mhm. Właśnie. Okej. W tym katalogu już złożyłam zamówienie.
Musisz to wypróbować.
Styczniowy katalog jest na pewno w moim koszyku. Przekonałaś mnie.
Mm. I no przed...
Ale można stosować codziennie?
Nie polecam, no bo jak to, to, to jest baza silikonowa, tak?
Bazy nie. Mhm.
Czyli właśnie na wielkie wyjścia gdzieś, gdzie się wybieramy, musimy długo utrzymać ten makijaż, żeby on się nie spływał na randkę.
Aha, czyli na randkę. <laughs> To będę często wykorzystywać.
<laughs> No jak twoja randka trwa tak długo, no to tak. Yy, na wesela, wszystkie różne spotkania klasowe, dwudziestolecia matury, dziesięciolecia matury, <laughs> wizyta, no tam też.
Wizyta u teściowej. U niektórych. No, okej. Czyli ta baza.
Tak, super produkt. E, Potem z produktów do makijażu, w których się rozkochałam, To są cienie. E, cienie, one są chyba Oriflame Beauty.
Beauty. Mhm.
E, ja mam akurat taką wersję potrójną. E, ja o naszych cieniach nie miałam e, za dobrego zdania, one wszystkie się no, osypują się niestety i to napigmentowanie jest takie sobie. Ale tych cieni to naprawdę jest hicior, po prostu hicior. Ja nie wiem, jaki to jest kolor.
Ja lubię i ja lubię te cienie, bo miałam oczywiście brązowe i lubię też paletki, które bardzo często wykorzystujemy w naszych makijażach.
Aha, Royal Blue.
Są takie małe paletki i te cienie mi też odpowiadają.
O tak, to, to te są też fajne. Mhm. Pozostałe to tutaj gdzieś tam jest, mm, mogę podyskutować. Natomiast to napigmentowanie jest genialne, y, utrzymują się długo i mi się nie wałkują. To jest najważniejsze. Nawet mam je dzisiaj na oczach, bo się rozkochałam też w tych kolorach, bo pięknie e, oddają na powiece i naprawdę super wyglądają. I można wariacje stwarzać makijażu różne. A co do, y, co jeszcze fajne dla takich osób, które y, gdzieś tam nie za bardzo wiedzą, jak się malować, to mamy instrukcję. Mamy ściągę, instrukcję obsługi, jak się pomalować, żeby określony efekt uzyskać.
Ściągę!
Także no, no po prostu jestem zachwycona tym i to jest fajny produkt, bo jest niewielki i możemy to sobie zabrać do walizki, gdzieś zapakować, jak jedziemy. I mamy trzy kolory i z tych trzech kolorów naprawdę fajne wariacje makijażu oka stworzymy.
Mhm. I tam jest fioletowy, brązowy, zielony chyba. Są takie trzy wersje, jeśli pamiętam dobrze.
Różowy jest, widzę tutaj, jest jeszcze zielony.
Jeszcze różowy.
No naprawdę do każdego typu kolorystycznego możemy sobie dobrać swój zestaw.
A, to więcej. Fajnie, że są te paletki w różnych kolorach, tak? Że nie jest to tylko jeden kolor.
Tak. Mhm.
To jest duży plus.
I cena też bardzo przystępna, jak za trzy, te, trzy cienie to, to naprawdę była fajna cena.
No i mam coś, czego ty bardzo często używasz.
Tak. Bardzo, bardzo często to...
Mm, bardzo podobne do cieni, ale nie cienie.
<laughs> To jest zestaw do...
I tu z szufladką. Z szufladką i pędzelki.
Z pędzelkami. To jest zestaw do brwi. Jest raz, że z lusterkiem, to właśnie zasłania Monia, żeby nam nie odbijało. Są trzy kolory cieni do... Właściwie tak, dwa kolory są, bo to jest dla brunetek, to jest dla blondynek, do brwi. I tu jest wosk, który nam dyscyplinuje włoski. Jak one nam sterczą, a są takie osoby, które mają włoski takie upierdliwe, które w różnych y, stronach sterczą, to sobie tym woskiem dyscyplinujemy, a potem to już tylko kolor nadajemy, tak.
Oczywiście, jest taki... Mhm. Delikatnie koloru.
I to jest dla mnie o tyle fajne, że raz, że są pędzelki do tego specjalnie przygotowane, czyli nie trzeba gdzieś angażować swoich, kupować dodatkowych pędzelków. Tu są załączone, w szufladce są załączone dwa.
No nie, bo jest, szuf jest szufladka i są pędzelki.
Jeden jest do wosku, drugi jest właśnie do, do koloru.
Koloru.
I co? I na pewno to jest o wiele lepsze niż kredką, bo kredką sobie można, można po prostu sobie zrobić takie no dziury, tak to będzie nieładnie wyglądało, za mocno się pomaluje, a tu, się, a tu nie ma takiego efektu, bo tu jak malujecie raz, to jest bardzo delikatnie.
Można sobie krzywdę zrobić. Mocniej, lekko, mhm, nierówno.
Potem jak w miarę chcecie więcej tego koloru nadać, no to jeszcze jedną warstwę, jeszcze jedną warstwę nakładacie, ale naprawdę produkt jest genialny i gdzieś znalazłam takie porównanie na YouTube, że to jest bardzo podobne do paletki Catrice, która też mają produkt do brwi i że ta nasza jest lepsza. Także tutaj, no nie wiem, tamtej nie stosowałam, więc nie umiem powiedzieć.
O! Mhm. Ale z opinii innych użytkowniczek.
Ale z opinii z, z innych użytkowniczek, tak, to, to, to gdzieś tam przeczytałam, że, że jest naprawdę tak.
Lepsze.
I, i cena jest przystępna.
Mhm.
No i przede wszystkim ten produkt wam się szybko nie zużyje, no bo to się nakłada śladowe ilości tego, tego produktu, tak, na lata.
To, to jest na, na lata. Mhm. Mhm.
I naprawdę to jest lepsze niż kredki, zdecydowanie.
Mhm. Mhm.
No i teraz mamy dwa produkty, które są e, hitami.
Hitami.
To tak, pierwszy nasz Wonder do rzęs.
To jest Wonder. Drugi to są e, perełki brązujące.
Perełki. E, dwa tysiące ósmy, dziewiąty rok, dziewiąty rok, Wizaż kropka p l, e, kosmetyk wszechczasów.
Dziewiąty.
Nasz Wonder.
Mm. dwa tysiące dwunasty rok, kosmetyk wszechczasów, perełki brązujące.
Mhm.
Wizaż kropka p l.
Wizaż kropka p l. Czyli naprawdę jesteśmy wyróżnieni dwa razy e, z mega kosmetykami. I ja długo się zbierałam, bo uważałam, że silikonowa szczoteczka nie nadaje się dla mnie, kompletnie nie potrafię się malować i nie lubię. Aż wreszcie zostałam zmuszona. E, używam silikonowej szczoteczki, używam tego czarnego, bardziej napigmentowanego tuszu. Rewelacja. Krótkie wypustki, nakładam, długimi rozczesuję, wydłużam. Taką warstwę, ile chcę, do takiego, e, e, osiągnięcia rezultatu, jaki chcę. Czy bardzo mocno wytuszowane rzęsy, czy tylko tak na dzień podkreślone. Super produkt.
To jest, i teraz już są dwie wersje tego e, tuszu Wonder, bo to jest akurat, ja mam e, Intense Lash e, Mascara, bo to jest taki bardzo, bardzo czarny, bo to jest takie węglowe, aż są e, pigmenty.
Chociaż już to jest ostatni raz w katalogu. Mhm. Mhm. Mhm.
Mm, I ta normalna jest e, zwykła.
Normalna czarna.
Tak, i ona występuje w kilku kolorach, bo to jest czarny, jest taki kolor pr-, priun, prim, taki coś a la fiolet.
Wiesz co, chyba teraz, chyba już teraz tylko ten i chyba już brązowego nie ma, kiedyś jeszcze był brązowy.
Mhm. Zobaczcie, jak ona się wygina. Nie wiem, czy to...
Mhm. Ten, nie wiem, czy ten, tutaj nie jestem pewna, ale ten zwykły Wonder czarny ma olejek z palmy, dodatkowo nawilża rzęsy, nie wysusza, czyli chroni.
O, ona się... Tak.
Naprawdę bardzo dobry produkt.
Tak, i tak z ciekawostek, to ja się ostatnio dowiedziałam, że no, Oriflame jako pierwsze wypuściło tą silikonową szczoteczkę i tak naprawdę tylko pół roku nam się udało ją y, utrzymać. Potem wszystkie firmy od nas patentowały i potem tych szczoteczek silikonowych było całe, całe mnóstwo.
Moment, tak, bo Oriflame tylko pół roku opatentowali.
Pół roku tylko opatentowali, tak, a resztę to już potem wszyscy odgapiali. Ona ma...
Od nas wszystko się zaczęło.
Ona ma takie krótkie włoski i ma długie włoski. I ja ostatnio fajną technikę zobaczyłam na YouTubie, na filmiku jednej z um, dziewczyn, która kręci filmy. Dam wam aż y, link pod naszym filmem, to zobaczycie. Jaką fajną technikę malowania tym Wonderem y, nie, pokazała, wymyśliła, tak?
Nową wymyśliła.
Że ona po prostu go obkręca. Jak są teraz w niektórych firmach kosmetycznych takie szczoteczki elektryczne w, w tuszach, że one się po prostu obkręcają i tak sobie można przyłożyć tylko i one jakby same malują.
Mhm.
Więc ona wymyśliła taką technikę, że po prostu kręcimy i malujemy i mamy dwa efekty od razu, bo ja najpierw maluję krótkimi, potem długimi, a ona to po prostu tak fajnie obkręcała.
No ja też krótkimi, długimi i dzisiaj się trochę spieszyłam, żeby szybko nakręcić filmik i sobie dźgałam sobie, więc sobie nie wyobrażam jeszcze kręcić.
Dźgnaj się do oka.
O, może boleć.
I fajne, naprawdę spróbowałam to i, i fajny daje efekt. I szybko.
No, postaram się.
Tylko trzeba wprawy. Wprawy trzeba. No.
Ale perełki i to jest coś, coś co bardzo lubimy, bo no oczywiście e, sobie kontur twarzy tym regulujemy, możemy używać jako różu, możemy robić rozświetlenia.
Perełki.
Mamy trzy, cztery kolory perełek w katalogu i teraz jest nowość, są takie zupełnie, zupełnie drobne.
Tak.
Ale to jest wersja limitowana tych drobnych.
Ja mam, słuchajcie, yy, tak. Ja mam perełki z dwa tysiące dziesiątego roku i zobaczcie, ile ich jest. Jest jeszcze ich naprawdę całe mnóstwo.
No, szkoda, że moich nie przywiozłam, bo mam też dziesiątego i tam są trzy zostały. Wszystkie już są w kanalizacji.
Trochę mi ich powypadało, trochę je przydeptałam, trochę mi właśnie gdzieś do umywalki powpadały, ale i tak całe mnóstwo jeszcze jest. I słuchajcie, z tym produktem jest tak, że on wam się naprawdę szybciej przeterminuje, niż go zużyjecie.
Mm, on się nie kończy, nie kończy.
E, jak kupisz w dobrej promocji, to naprawdę masz i masz i, i za grosze.
To jest never ending story. Także to, to tak, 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 że moja wersja jest ze świąt z dwa tysiące dziesiątego roku.
siedem razy siła.
Ja wtedy to kupiłam, te perełki i mam je do dziś.
Mhm.
I z tymi perełkami to jest znowu tak, że myśmy jako firma Oriflame wypuścili je pierwsi na rynek. Potem już wszystkie perełki, które są, to są na e, bazie tych stwarzane.
O, o.
O, właśnie mi uciekają. E, także to, to już taka ciekawostka, że tu myśmy byli pio-, pio-, pionierem.
Piersi. Mamy bardzo fajnych e, naukowców, którzy wymyślają i rzeczy, które rzeczywiście potem znajdują się na rynku, nie tylko pod naszą marką.
Tak, tak. Tak, i w tym roku docenili nas z wizażu i mają przyznany e, tytuł kosmetyków wszechczasów. E, co jeszcze? No, ja do, do zastosowanie kolejne ich znalazłam, że one tak nie tylko nam modelują buzię, że mm, jako róż mogą na policzki, ale też na powieki.
Rozświetlają.
Jak nam się nie chce kombinować z cieniami, coś jak nakładać, nie wiemy, to po prostu zamaczamy pędzelek do, y, do malowania oczu i nakładamy na powieki. Mamy pięknie rozświetloną powiekę. Kolejne zastosowanie.
Można i tak. Dobra, następnym produktem, który ja mam, to jest
Teraz znowu, ale to fajnie przeskakujemy, teraz idziemy do stóp.
teraz stopy, ale naprawdę mega produkt.
Już nie powiem, co będzie dalej.
<laughs> Już tylko coraz gorzej może być. Jest maseczka do stóp, która jest z mocznikiem, świetnie nawilżaną. Już tutaj jest moja prywatna, widać dno. E, naprawdę super. Ja bardzo, bardzo dbam o swoje stopy. <laughs> Lubię sobie robić peelingi, lubię używać maseczek, kremować.
I nawet pod tym filmem Wam damy link do naszego filmu o zabiegu pielęgnacyjnym stóp.
Myśmy tak, a propos lata, tak, żeśmy naprawdę kręciły, bo wtedy bardziej dbamy. Naprawdę super maseczka. Mam bardzo wiele klientek, które tylko zamawiają tę maseczkę i to jest jedyny produkt, innego nie używają, bo naprawdę przetestowały i stwierdzają, że jest bardzo dobry. No cena jak na maseczkę nie jest jakaś mega tania, bo to tak dwadzieścia złotych bo w promocji kosztuje, ale
Ale ona też się szybko nie zużywa, ona trochę starcza.
ma glicerynę, ma ten mocznik, naprawdę nawilża nam świetnie stopy.
Ona też nie zostawia takiej przynajmniej silikonowej powłoki na tych.
Nie.
Teraz schodzimy dalej.
<laughs> Płyn do higieny intymnej. <laughs> Niektórzy używają go jako płynu do mycia twarzy.
Zdarzały się takie...
Zszokowa-, zszokowała mnie kiedyś ta wypowiedź jednej z pań, z którą spotkałam.
<laughs>
Ja naprawdę jestem z niego zadowolona. Są trzy wersje płynu, jeszcze piankę, z której nie jestem zadowolona. Ona chyba też się pojawia w tym katalogu ostatni raz i nic nie będzie i bardzo dobrze. Ten płyn jest kojący. Nie dość, że naukowcy nad nim siedzieli, badali, to jeszcze ginekolodzy, więc naprawdę z każdej strony tutaj jest pomyślany, przebadany. Jestem, co tu mówić dużo o płynie do higieny intymnej. <laughs> Jestem z niego zadowolona, łagodzi.
On zawiera kwas mlekowy, tak?
Mhm.
I ma naturalne P H.
Mhm. Jest naprawdę fajny. jedenaście dziewięćdziesiąt w promocji w katalogu i duże opakowanie z pompką, wygodne. Chyba w tej piance mnie najbardziej denerwuje, że muszę potrząsać, wyciskać, a to po prostu...
Myśmy się ostatnio <laughs> spierały, bo ja używam płynu do higieny intymnej reklamowanego przez Żanet Kaletę.
A, Sama Żanetka Leta mnie irytuje.
<laughs> Więc, <laughs> więc tutaj yy, spierałyśmy, który jest lepszy, ale tamten też ma kwas mlekowy, więc one mają podobny skład. No to, tu jest kwestia ceny. Tamten jest zdecydowanie droższy niż ten nasz.
Mhm. Mhm. E, w-, ja Żanetki Lety się nie chwycę, dlatego że Żanetka Le-, Leta mnie denerwowała codziennie rano z radia, jak leciała i mam na nią wysypkę. E, ale zachęcam cię, żebyś spróbowała naszego.
No, no sprób-, spróbuję, spróbuję.
Zobaczysz, skoro tamtego używasz, będziesz wiedziała.
Znaczy, no boję się, bo dużo ich miałam i te ziaje, nie ziaje i tak dalej, ale...
Oj, tam boisz się. Nie, no ale to nasz, nie zawiódł cię w innych kosmetykach. I os-, ostatnią rzeczą, którą mam, e, to są nasze wellness packi.
Co masz jeszcze? Masz nietypowy produkt.
Dziewczyny, e, nie ma rezultatów kosmetyków, jeśli nie będziemy się dobrze odżywiać, a wiemy wszystkie, że się nie odżywiamy dobrze, więc to są nutri-kosmetyki, e, bardzo rzecz potrzebna.
Bo to są nutri kosmetyki, prawda?
E, my w niedługim czasie, możemy zapowiedzieć, nagramy filmik i Wam powiemy, dlaczego to jest takie ważne. E, w takim opakowaniu jest dwadzieścia jeden saszetek, w każdej sa-, saszetce są dwie tabletki, mm, omega trzy, astaksantyna, mm, witaminy i minerały. To jest ta duża ciemna tabletka. E, I to jest esencja naszego pięknego wyglądu, naszego dobrego samopoczucia i od tego się wszystko...
To, że tak wyglądamy w tych filmach, to nie jest zaleta kosmetyków, to jest zaleta wellnessów.
Wszystkiego razem. <laughs> Ale na pewno kosmetyki nam nie będą, nie pomogą nam jak to. I na, to nie działa tylko na nasz wygląd tutaj fizyczny, tak, że mamy ładną buzię, nie wypadają nam włosy, e, i paznokcie się nam nie łamią, ale to też jest, że się nie denerwujemy, że nie mamy kłopotów z bezsennością, to, to na to wszystko wpływa i tak naprawdę zaczynając używać kosmetyków, to zacznijmy od tego, czym się dobrze odżywiamy, bo to, to ma największy wpływ. Więc ja dlatego, mówiąc o mega hitach, przyniosłam Wellness Pack, bo dla mnie to jest największym mega hitem, który Oriflame mogło do katalogu wprowadzić. Bardzo dobre dawki, e, wszystkich witamin, bardzo dobrze skompenso-, skom-, skomponowane.
Skomponowane.
<laughs> Chciałam użyć trudnego słowa. E, zachęcam Was.
Czyli jakie efekty można uzyskać po już y, jednym miesiącu stosowania paznokcie? Ja przynajmniej zauważyłam tak, y, mocne, nie łamią się, y, tam płytki, ja mam, ja mam z natury taką, no, bo właśnie te włosy rosną mi w szalonym tempie.
A wiesz, dlaczego tak szybko zauważyłaś? Bo nie masz innych niedoborów.
Czeka mnie jakaś wizyta u fryzjera w najbliższym czasie.
Mhm.
I co? No i cera. Cera mi się poprawiła, yy, bo na początku jak się zażywa te wellnessy, to może się taki pojawić efekty, tak miałaś też, ja tym się też boję, że nie wy-, wyrzuci, wysypie. Ja miałam tak przez pierwsze, yy, pier-, pierwsze takie dni, yy, że po prostu był wysyp wszystkiego, więc się przeraziłam, ale zapytałam się eksperta, ekspert Tesco, <laughs> Henią ekspert Tesco, że tak ma być, to jest normalne działanie i potem faktycznie to, co się pojawiło, szybko się zagoiło i już mi nic się nie pojawia.
Tak, no to tak już organizm działa. Mhm. E, Ja przez, przed wakacjami przestałam brać wellnessy, ze względu na to, że chciałam mojej siostrze, mojej cioci, mamie tam, e, dać opakowania wie-, więcej, żeby bo, bo wyjeżdżały, więc ja odstąpiłam swoje. E, no i rzeczywiście zobaczyłam, że mam gorzej się czuję, gorzej wyglądam, włosy mi się łamią, paznokcie mi się strasznie łamały, więc teraz, y, Jem systematycznie jedną, e, jedną saszetkę dziennie. Naprawdę bardzo fajny produkt. Ja dużo czytałam o suplementach diety, nim zaczęłam brać. Nasze wcale nie są takie drogie, jak popatrzeć na to, co wpływa na serce, na nasze oczy, na, na stawy, daje nam energii, no bo to jest jedzenie nas naszym jest paliwem, a że mamy kiepskie jedzenie, no to musimy się... To już nie jest wybór, czy bierzemy suplementy, czy nie, to już jest teraz konieczność. Więc na koniec zostawiamy Was z suplementami, z przemyśleniami i y, czekajcie na nasz nowy film, gdzie będziemy tylko i tylko mówić o suplementach.
Pozdrawiamy Was gorąco.
Cześć!